Prezydent Donald Trump zapowiedział organizację szczytu pokojowego z udziałem prezydentów Rosji i Ukrainy. To kluczowa deklaracja po poniedziałkowych rozmowach w Białym Domu, w których uczestniczyli kluczowi światowi przywódcy. W Waszyngtonie gościł prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. W spotkaniu z Donaldem Trumpem towarzyszyli mu najważniejsi europejscy liderzy, w tym kanclerz Niemiec, prezydent Francji, premierzy Wielkiej Brytanii i Włoch, a także szef NATO i przewodnicząca Komisji Europejskiej. Głównym tematem rozmów były gwarancje bezpieczeństwa dla Kijowa, zapewniane przez państwa europejskie we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi. Tuż po zakończeniu spotkania Donald Trump ogłosił dalsze kroki w mediach społecznościowych. Poinformował, że zadzwonił do Władimira Putina i rozpoczął przygotowania do bezpośredniego spotkania prezydentów Rosji i Ukrainy. Co więcej, po tym szczycie ma odbyć się tak zwany trila, czyli trójstronne rozmowy z udziałem samego Trumpa. Miejsce spotkań nie zostało jeszcze ustalone. Amerykański prezydent określił te działania jako bardzo dobry, wczesny krok w sprawie trwającej już blisko cztery lata wojny. W swoim oświadczeniu podkreślił, że wszyscy uczestnicy waszyngtońskiego spotkania są bardzo zadowoleni z możliwości pokoju dla Rosji i Ukrainy. Za koordynację przygotowań do szczytu za stroną rosyjską i ukraińską odpowiadają między innymi wiceprezydent J D Vance oraz sekretarz stanu Marco Rubio. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo w serwisie na temat kropka p l i w innych filmach na naszym kanale.